Pięknie jest. Mm, jak ciepło. Cześć, saluto cały świat. Dzisiaj, a już jest koniec grudnia, trzydziestego mamy. Pomyślałem sobie, że tak wspaniały dzień, a dzisiaj jest naprawdę ciepło. Można się pospacerować, ale oczywiście ci, co muszą jeździć, no to muszą też tankować. Jest taka w tej chwili akcja we Francji, że paliwa przy stacjach, na stacjach Leclerca są troszkę tańsze. No i może to jest dla kogoś ważna informacja. Na dzień dzisiejszy, a powtarzam, jest trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ceny na, na dzień dzisiejszy przedstawiają się następująco. Na tej zwykłej stacji przy Leclercu ceny są takie. Tam daleko widać, ale ja je głośno odczytam. Yy, czyli mamy tak. Benzynka jest ta lepsza po jeden sześćdziesiąt trzy, normalna po jeden czterdzieści dziewięć, natomiast dieselek jest po jeden czterdzieści sześć. Na autostradach, gdybyśmy jechali we Francji, no, no to musicie się liczyć z cenami o wiele wyższymi, o trzydzieści czterdzieści nawet eurocentów na litrze. Także może akurat cenna informacja, akurat ktoś jedzie z Was, przejeżdża przez Francję, to takie ceny na stacjach akurat Leclerca. Niektóre stacje są e, w pełni zautomatyzowane, to znaczy, że e, obsługa jest kartą i niezależnie czy jest to noc czy dzień, są te stacje czynne, ogólnodostępne, bo są samoobsługowe. Ale oczywiście też e, w ciągu dnia jest normalny kantor tak zwany, można zapłacić gotówą. Na każdej tej stacji, tam akurat widać w głębi, tam samochód przejeżdżał, są też e, pojemniki z gazem. Te pojemniki z gazem, jak pewnie większość z Was wie, są totalnie innych rozmiarów i o, kształtów i z reguły jest tak zwany klik-klak połączenie, e, ale można to sobie raz kupić, a może ktoś z Was już ma. Także te ceny butelek gazowych są też różne, zależy jakie kupujecie, ale się tak wahają między osiemnaście a dwadzieścia pięć, osiem euro, zależy jaka butla mała, bo są szóstki, są jedenastki, są trzynastki, o, no to takie są też ceny. No to co, taki szybki strzał. O, kto ma akurat chęć tankowania, to zapraszam na Leclerc. Absolutnie nie pracuję na Leclercu i nic z tym nie mam związku.
Tak, a ponieważ jest e, pora lunchu, to i mnie nie może to ominąć. No i tak w plenerku całkiem przyjemnie jest coś sobie zjeść. No a dzisiaj taki miks o kurczaczek, pomidory, makaronik. To jest typowe. O. I taka o, i bagieta oczywiście, już przygotowana, spreparowana o, z szynką i serem. Także takie szybkie o, przekąski typowe we Francji, ale też pożywne. Może nie do końca aż zdrowe, bo na przykład ta bagietka owszem ma jakąś zieleninę, sałatę widzę, ale zapewne napchali tu majonezu. No i nie wiadomo, jaki skład jest. Ok, to co? Bon appétit. No, siesta, siesta i po sieście. Tak to już jest. Ale można nabrać wigoru, poweru i tak dalej. Zwłaszcza siesta w plenerze, w pełnym słońcu. Jak widzicie też z tyłu i słyszycie, można też na spontan potańczyć, pobawić się, zrelaksować na całego. Może też napiszcie, a czemu nie, skomentujcie, jak wy spędzacie taki czas obiadowy. Może też atrakcyjnie, jak my tutaj.
Polecam.
Tengo que besarte antes que se acabe. Baila, baila, baila. Ponle música pa' que esto no pare. Baila, baila, baila. Tengo que besarte antes que se acabe. Me gusta como te ves, moviéndote así es, jugando la timidez. Me gusta demasiado que me tienes deseándote. Toda la noche imaginándote, por el cuello besándote y por la mano agarrándote. Y conmigo tú te hacer algo más que no puedas olvidar.
Mutilado de esperanza y de razón. Tengo un corazón que madruga donde quiera. Ay, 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 ese corazón.
A propos, <clears throat> halo, halo, <clears throat> kamperowcy. Często zadajecie pytanie, jak szukać i gdzie znajdować kibelki W C. O, polecam parki. Parków we Francji jest mnóstwo, tych mniejszych, miejskich i tak dalej, gdzie bardzo dużo jest tych kapsuł. Kapsuły są automatycznie, to całkowicie bezpłatne. Wystarczy nacisnąć guzik, jeżeli tutaj się świeciła zielona światełka, a się świeciło. No i wchodzicie do kibelka. O, kibelek jest z wodą, o, da się tutaj ogarnąć to, co akurat potrzebujecie. A wspominam o tym dlatego, że często właśnie szukacie jakichś różnych miejsc i tak dalej, a one są dostępne po prostu. O, krótka jeszcze tylko instrukcja, żebyście wiedzieli. O, była zielona dioda, wtedy się naciska, trzeba wejść. Jeżeli się pali ta a diodka, to znaczy, że jest mycie akurat tej kapsuły. Jeżeli jest ostatnia, a, a dioda się pali, to znaczy, że jest w ogóle wyłączony kibelek z użycia i nie ma co wchodzić. No, to jest automatiko, jak się wchodzi, co ważne, żeby zapamiętać. O, we Francji jest tak, że maksymalny czas pobytu w takiej kabinie to jest dwadzieścia minut. Potem, potem po prostu ona się otwiera. Oczywiście sami też możecie się wydostać, bo z drugiej strony, jak już jesteście w tej kapsule czasu, to jest przycisk e, i was Uwalnia. No to taki krótki tips a, a propos toalet. A póki co piękny widok, a nie tam jakiś toalet.